Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Aquamicus w kolejnym unboxingu, gdzie rozpakujemy sobie mini filtr wewnętrzny serii HJ 111B. Tak prezentuje się opakowanie z Hanzy Aquaristic. Te modele są dość popularne w mini akwariach. Wykonane są z ABS-u, są bardzo wytrzymałe. Na opakowaniu mamy zamieszczony rysunek poziomu zanurzenia. To urządzenie musi pracować pod wodą, ponieważ inaczej możemy go popsuć. Urządzenie jest proste i nieskomplikowane. To co? Otwieramy i zajrzymy do środka. Prosta instrukcja i nasz sprzęcik. Wężyk napowietrzający z klipsem. Ten filtr jest naprawdę mały i świetnie nadaje się do nanoakwarii. Mamy tutaj deszczownię, którą regulujemy sobie w poziomie i w pionie. Końcówka wylotowa powietrza z pokrętłem regulacji bąbli. Końcówkę mocujemy w ten sposób. Można również tak zamontować, jak kto uważa.
W środku mamy małą gąbeczkę i wirnik. Prosta budowa, małe części. A jeśli chodzi o te przystawki, mogły być troszeczkę lepiej wykonane. Są według mnie zbyt małe. Mam nadzieję, że długo wytrzymają. Tę można zdjąć. Obawiam się, że z głowicy będzie to trudne. Zanim przetestujemy go w zbiorniku, zmierzymy jego długość. Niewiele ma ponad 10 cm. Świetnie! Zobaczymy, jak działa w zbiorniku. Delikatny ruch tafli wody z deszczowni zbiornika 13-litrowego Aquaela. To jest ten sam zbiornik, o którym Wam mówiłam kilka filmów do tyłu. Zapraszam serdecznie, jeżeli nie obejrzeliście, polecam. Link podaję u góry ekranu. Wirnik pracuje naprawdę cicho, nic go nie słychać. Także myślę, że takie małe akwarium w sypialni mogłoby stać. Oczywiście z tym filtrem. Podoba mi się ten filterek, jest sam raz do tego akwarium. Napowietrzanie jest nieco mocniejsze, ale tutaj regulujemy sobie pokrętłem na wężyku natężenie bąbelków. A co wy, drodzy widzowie, myślicie na temat tego mini filtra? Napiszcie w komentarzach, jak wam się sprawdził, bo może go nawet macie zakupionego. Jestem ciekawa waszej opinii i czy w ogóle warto wydać kilka groszy na tą miniaturkę.
A tymczasem pozdrawiam Was ciepło i do usłyszenia w następnym materiale filmowym na kanale Aquamicus Akwarystyka moje hobby. Nie zapomnijcie zostawić płetwę w górę i zasubskrybować mój kanał. Pozdrawiam, cześć!